Witam Was, moi drodzy. W tym filmie chciałem Wam pokazać środek do odkażania, który jest stosowany w akwarystyce od wielu lat. To jest nadmanganian potasu. Nadmanganian potasu oprócz odkażania zwalcza infekcje bakteryjne, grzyby, jednokomórkowe pasożyty, przywry, skorupiaki. Nadmanganian potasu możecie kupić praktycznie w każdej aptece. On ma formę albo proszku, albo takich tabletek, jak tutaj widzicie. Także jest warty stosowania. Ma dobre właściwości właśnie odkażające, także możecie go tutaj stosować w akwarystyce. I tak jak powiedziałem, zwalcza te różne takie infekcje bakteryjne, które pojawiają się u ryb akwariowych. Tak jak widzicie, tutaj jest sporządzony roztwór właśnie z tego nadmanganianu potasu. Moim zdaniem ten kolor tutaj, ten fioletowy, nie powinien być bardzo ciemny. Z doświadczenia lepiej dać taki, taki roztwór właśnie zrobiony z tych tabletek tutaj, taki, taki nie za ciemny kolor fioletowy, taki delika-, no delikatny, taki średni, można to wtedy wlewać do akwarium. Ja zaraz Wam pokażę, jak tutaj będzie wyglądało w akwarium. I tutaj wlewamy ten roztwór do akwarium. Ważne, żeby no po prostu nie był taki ciemny ten kolor fioletowy. Raczej taki, żeby to był delikatny roztwór.